W cieniu zniszczeń po wojnie, na ziemiach, które niegdyś nazywały się Landsberg an der Warthe, rozpoczęła się nowa opowieść. To opowieść o pionierach, którzy przybyli do tych zrujnowanych ziem, aby odbudować miasto i rozpocząć nowy rozdział historii. To opowieść o Gorzowie Wielkopolskim.
W tym czasie pociągi pasażerskie dochodziły tylko do Krzyża. Tam też skończył się pierwszy etap naszej wyprawy. Zameldowałem się u radzieckiego komendanta wojennego stacji. Przedłożyłem odpowiednie dokumenty, przepustki i prosiłem o zezwolenie na skorzystanie z przejazdu do Landsberga transportem wojskowym.
Po drodze w Krzyżu spotkałem grupę ludzi z Wągrowca, którym przewodził Florian Kroenke. Dla Floriana Kroenke nie była to pierwsza podróż do Gorzowa. Obecną podróż kontynuował w grupie zwerbowanych, oddanych sobie ludzi. W gronie tych ludzi nie było jednak pedagoga. Przeto uległem namowom Floriana Kroenke i przyrzekłem, że w Pile poproszę o nominację na organizatora szkół do Gorzowa.
Nabór kandydatów na wyjazd do Landsberga odbywał się w starostwie powiatowym w Wągrowcu. Postanowiłam, pomimo odradzania mi przez rodzinę, jechać w nieznane, niebezpieczne strony, gdzie blisko był front.
Wyjechaliśmy czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ze stolicy krainy leżącej pomiędzy Prutem a Czeremoszem. Do Kobylej Góry, nazywanej już też Gorzowem nad Wartą, przybyliśmy dwa tygodnie później, o godzinie szóstej rano.
Pierwsze wrażenie było niezbyt zachęcające. Zniszczony dworzec, uszkodzone autobusy i trolejbusy, do których jeśli ktoś nie miał silnych nerwów, lepiej aby nie zaglądał. Całkowicie wypalone śródmieście. Słowem, typowy obraz miasta zniszczonego działaniami wojennymi.
W nieco uszczuplonej grupie przemaszerowaliśmy do zarządu miejskiego, gdzie natychmiast przydzielono nam tymczasowe kwatery. Obowiązki pierwszego burmistrza, a później prezydenta Landsberga objął Piotr Wysocki ze swoim zastępcą Leonem Kruszonem.
Powitał nas bardzo brzydki, mglisty, zimny poranek oraz wiele oczodołów niezamieszkałych kamienic. Co teraz? Gdzie tu iść? W Państwowym Urzędzie Repatriacyjnym mówią, że można iść i wybierać. Na dworcu dużo ludzi z miasta, szukają swoich, witają nieznajomych, radzą, pouczają, wymieniają nazwy ulic. Wiele jeszcze w języku niemieckim.
Koło dworca była wysoka kamienica, wówczas pusta. Tam chciałam od razu iść i zamieszkać. Ale jakiś już tutejszy mieszkaniec dał mi dobrą radę. Nie wiem, kto to był, ale jestem mu wdzięczna, bo poradził, by iść dalej w miasto jeszcze puste. Poszłam, znalazłam i mieszkam do dziś. Wówczas w kamienicy tej byłam dopiero trzecią lokatorką. I tym sposobem stałam się gorzowianką.
Widziałem dookoła wypalone domy. Miasto jakby wymarłe. Ludzi nie widać, żywej duszy nie ma na ulicy.
Strach oblatywał. Jak tu żyć? Jak się zżyć? Jedni drugimi pogardzali, uważali się za lepszych od tych drugich i na odwrót. Ludzie czuli się zagubieni.
Po zakończeniu wojny ludzie z różnych zakątków Polski, w tym także wysiedleni Polacy z Kresów Wschodnich, przybyli do tego obszaru. Było to wyzwanie, ale jednocześnie szansa na tworzenie czegoś nowego. Pionierzy miasta Gorzowa Wielkopolskiego mieli przed sobą trudne zadanie: odbudować domy, przystosować się do nowych warunków i zacząć na nowo. Nie były to tylko prace odbudowy fizycznej, to była również odbudowa tożsamości i ducha społeczności. Ludzie ci przychodzili z różnych miejsc, z różnymi doświadczeniami, ale łączyła ich wspólna determinacja, by zbudować lepszą przyszłość. Przybywali do miasta, które było zniszczone wojną, ale z uporem i pasją przekształcali je w nowy ośrodek kultury, nauki i gospodarki.
Wewnętrznie próbowałam przygotować się jakoś do tego nowego życia. Głowę miałam pełną pomysłów, wierząc w rozległe możliwości pracy. Książki lubiłam od lat najmłodszych. Gromadziłam je w domu na wszystkich półkach i szafach. Kiedy dorosłam, usamodzielniłam się. W miesięcznym budżecie kwota na książki często przekraczała moje możliwości, bo trzeba zaznaczyć, że książki były drogie, a moje dochody niezbyt wysokie. W czasie moich kilkudniowych penetracjach miasta i łażenia po upustoszałych, a niekiedy zrujnowanych domach, odczytywałam jakby z księgi ludzkie życie. Oto zasobne niegdyś mieszkanie, czego dowodem piękne tapety, parkiet i szczątki ceramik, którą wyłożone były ściany łazienki.
W tym czasie stanowiliśmy zaledwie maleńką garstkę Polaków w morzu niemieckich mieszkańców Gorzowa.
Miasto podzielone było na cztery dzielnice. Przydzielony do dzielnicy Zachód, pomagałem przy wypełnianiu kart ewidencyjnych dla ludności niemieckiej. Pracę za biurkiem uważałem za tymczasową.
Szybciej zapełniła się prawobrzeżna część miasta, lewobrzeżna wolniej. <laughs> A kto już dziś pamięta, że brzegi Warty łączył stary drewniany most? He?
Z czasem handel zaczął się bardzo ożywiać, a szczególnie na placach targowych. Pierwszy był usytuowany mm, w miejscu obecnego placu Wiosny Ludów.
Czego tam nie było?
Gdyby taki się dziś pojawił, to handlarze starociami i kryształami mieliby niezłe pole do popisu i okazję do nabijania kieszeni.
W tym okresie zwolna zaczęli napływać Polacy wywiezieni na roboty do Niemiec. Wracali też do ojczyzny jeńcy oraz więźniowie z oswobodzonych obozów koncentracyjnych.
Zmęczeni jak ptaki przysiedli po drodze w Gorzowie, aby nieco tchu zaczerpnąć przed dalszą wędrówką.
Wielu z nich nie miało już dokąd wracać i przeważnie zostawali tutaj na dobre.
Można bez końca wspominać tamte dni i lata, bo zaczynało się nowe życie. Pracy było mnóstwo, a chętnych do pracy jeszcze więcej.
Jedno jest pewne, pracy nam nie brakowało. Mogliśmy i chcieliśmy pracować. Cud tworzenia był wspaniały.
Minęły lata od tych pamiętnych chwil. W samym Gorzowie jest niejedno przedszkole, niejedna biblioteka i szkoła. Podstawowa, ogólnokształcąca, zawodowa lub technikum. W szkołach tych uczą się dzieci rodziców przybyłych tu ze wszystkich stron Polski, ze wszystkich części świata i zespalają się w jeden zwarty region ziemi lubuskiej. Tworzą swój dom. Dom nad Wartą.
Pionierzy miasta Gorzowa Wielkopolskiego przynieśli ze sobą swoje historie, tradycje i kulturę, tworząc zróżnicowaną społeczność, która była jednocześnie jednością. To byli ludzie, którzy wierzyli, że pomimo przeciwności historii można budować coś pięknego. Dziś Gorzów Wielkopolski to miasto, które rozwija się i kwitnie, kontynuując dziedzictwo swoich pionierów. To miejsce, gdzie historia i współczesność współistnieją, a wspomnienie tych, którzy po wojnie przybyli tu z nadzieją i determinacją, jest nadal żywe.
Film o pionierach miasta Gorzowa Wielkopolskiego, którzy przybyli po wojnie do byłego Landsberga, to hołd dla ich odwagi i poświęcenia. To opowieść o miłości do ojczyzny, która pokazuje, że nawet w najtrudniejszych chwilach można znaleźć siłę do odbudowy i tworzenia nowego rozdziału historii.